We can't change the world. Look how we change the game. Who said we can't change the world? Who said we can't change the world? Who said we can't change the world? No pain, no gain.
Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z trybu multiplayer w grze Battlefield 1. Tym razem gram w coś, w co dawno nie grałem, czyli w tryb operacji. No dawno nie nagrywałem chyba na trybie operacji. Operacja, jak ona się nazywa? Kaiserschlacht? Chyba coś takiego. Kaiserschlacht. Tak więc taka dość ciekawa nazwa.
Apteczka, użyj jej!
Zaczyna się ona na mapie Blizna Saint Quentin. I jak widać gram medykiem, tylko że jakimś medykiem z problemami, bo nie wiem, dlaczego nie mogłem tego gościa podnieść. No czasami się zdarza, że ktoś, ciało jakiegoś typka z naszej drużyny zapadło się pod ziemię lekko, wpadło w jakiś obiekt czy coś i wtedy z niewiadomych powodów nie można go za cholerę podnieść. To jest takie trochę dla... no nie podoba mi się to zbytnio oczywiście.
Użyj tej apteczki! Amunicja mi się skończyła!
Z tego co widzę na razie to wrogowie nieźle dają tutaj, o ile można to tak nazwać.
Zwiadowca, nieprzyjaciel!
Nieźle nas tu na początku jadą. Spróbujemy zrobić ryzyk fizyk. No, ryzyk fizyk się opłacił. O, zaraz zrobimy drugi ryzyk fizyk. Bo w dupę tu czołg jedzie. I zgadnijcie, gdzie ten czołg dupi.
Apteczka dla ciebie!
Do mnie. Ej, no.
Trzymaj apteczkę! Tam, wrogi czołg!
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
Mogę zająć się twoimi ranami.
Tak jest, mam cię. Ale mnie dojechali. Ej, no słuchajcie, trafiliśmy na dobry team. Tak wszedłem na ten serwer. Ledwo co on się zapełnił, słuchajcie. Czekam, aż on się zapełni, czekam. I nasza drużyna normalnie moment się zapełniła. Dosłownie moment się zapełniła się odpowiednia liczba graczy. A przeciwna drużyna, no nikt nie chciał do niej dołączać jakoś, tak? A tu proszę, jak oni nas jadą. Ja pierdzielę.
Straciliśmy kontrolę nad sektorem.
Nie spodziewałem się. Z reguły jak grałem tutaj na tym trybie, na tej mapie, w tą właśnie operację, to ja obrońcy tak jakby mieli przewagę, nie wiem, jakoś wydawało mi się, że obrońcy mieli tutaj ułatwione zadanie, a tu proszę, my jako obrońcy dajemy ciała. Ale to wszystko przez ten ich czołg. To ten czołg wszystko tutaj niszczy, więc trzeba w pierwszej kolejności dorwać czołg.
Ale to zadanie powinno w pełni należeć do naszych szturmowców. Dlaczego ja mam odwalać za nich robotę? Nasi szturmowcy się nie spisują i tyle. Ja jestem medykiem. Próbuję coś zrobić, ale nie do końca mogę, bo o, zobaczcie, no ja próbuję gdzieś wbiegać, już jest ich od razu 4, czy tam 5, nasi wszyscy padli, wszyscy, ja nie wiem, to chyba ten czołg tak wszystkich rozwala. A nie, czołg padł, to nie wiem, o co chodzi. No też by się przydał czołg, z tego co widzę tutaj jest jeden. O, chciałem wsiąść do samolociku i się nie udało. Nieźle nas jadą. Oj, to będzie ciężki gameplay do ugrania, bardzo ciężki.
Trzymaj apteczka!
O, jest! Zabiłem jednego, nareszcie! Nadrzuciłem granat. O, trafiłem kogoś za 80 punktów. Ajajaj. 80 to bardzo dużo, no już przydałoby się 100. Ja pierdzielę, jak nas jadą. O, no i to jest właśnie to, o czym mówię. Nasza drużyna moment się zapełniła, ich ledwo, a teraz proszę, ich ma przewagę i jeszcze tak wygrywają. No ja pierdzielę. To jest dopiero wszystko nieprzewidywalne. Ale ten szturm to im idzie aż za łatwo. Ja tak nie mogę łatwo im odpuścić. Masz apteczkę. Czemu apteczki nie mogę rzucić do cholery jasnej? O, znowu ten czołg. To co ten nasz czołg tutaj robi? On niby tutaj strzela, ja go w ogóle nie widzę. Niewidoczny jest ten nasz czołg, w ogóle niewidoczny. Tak to jest, jak go biorą jacyś niedoświadczeni. O, ja teraz myślę, co by tutaj zrobić?
Masz apteczkę!
No i znowu kogoś trafiłem, za 91 do cholery jasnej. A co? Ten medyk naszego snajpera to chyba w ogóle nie zauważył. Jego strata. O, i tam jest ten czołg, ja boję się go strasznie. Dobra, robię teraz ryzyk fizyk. Aj, kurna, no nie udało się. Wypatrzył. A ten nasz czołg tutaj, ja no patrzę i nie mogę. Stoi tu, chociaż nie wiem, no jakoś tam jeszcze tylko A nie przyjęli, więc może coś tam robi ten nasz czołg. O, samolot był. Kurde, nie wsiadłem.
Tracimy kontrolę nad celem Alfa.
A fajny ma nick ten typek w tym czołgu. Ja nie wiem, czy to Polak, czy to jest zamierzone, czy to jakiś zagraniczny. Jebie w kał. Jebie w kał. Fajny nick. Podejrzewam, że to jakiś zagraniczny. I taki ma niezamierzony nick. A chociaż kto wie, może jakiś taki Polak jest po prostu pomysłowy. Dobra, ryzyk fizyk robimy. Oj!
Ale ich oflankowałem. Ile ubiłem? Chyba dwóch. A, ale tam taki, no kurde, taki kamper tam leżał, to jakie miałem szansę. A ładnie ich oflankowałem, żebym trochę szybciej strzelał, może by mi się udało. O, tutaj lata nasz samolocik. Warto wsiąść. O, jestem na moim ulubionym działku. O, pięknie. No coś ty zrobił. Co za pilot. Byłem w tym działku w bombowcu, to jest najlepsze działko jak dla mnie. Moje ulubione. Kurde, już zabiłem tutaj chyba dwóch, już trzeciego asysta zaliczone jako zabójstwo, no i walnął w drzewo, no co za agent. Dajcie mi bombowiec, ja lubię latać bombowcem, ja ich moment tu wyćwiczę. No dajcie mi bombowiec, please. No tu się człowiek nie doczeka.
Masz tu apteczkę.
Oj, ciężka walka, naprawdę ciężka. No patrzcie, tam się chowa wsparciuch. No i granat go nie dosięgnął, szkoda. O! A oni sobie samolotami szturmowymi latają, rzucają te granaty. Nie, to nie jest walka, to nie jest sprawiedliwa walka. O, już nam A przejmują, dziękuję, do widzenia. Ale obroniliśmy B teraz. O, już tracimy B. No kurde, nie wiem co robić, słuchajcie, przyznaję się, jestem w kropce. Dawno nie miałem takiej jakiejś dziwnej rundy, w której nawet nie wiedziałem co robić. No respić się to już nie ma co, nie ma nawet na kim. Więc chyba tylko tutaj się... O, był czołg do cholery jasnej, był czołg. Ale może zaraz uda mi się wsiąść. Znakomita obrona, no ja nie wiem czy ona była taka znakomita. Ale był czołg, widziałem i nie zdążyłem wsiąść. No gdzie ten nasz czołg? Może ktoś wsiadł i uda mi się dostać na pasażera. O, jest! Jest jeszcze jedno miejsce w czołgu, ale coś czuję, że to już takie jakiś gówniany karabinek. No a jak? Gówniany jakiś karabinek mi się trafił. Tam jest czołg, strzelaj tam. A ja do samolotu postrzelam.
Zauważyłem wrogiego żołnierza!
No ty gościu jedź, a nie stoisz, bo jesteś łatwym celem tu.
Wróg stracił połowę żołnierzy.
Nie no, co za ludzie, ja nie rozumiem. A, bo kierowca ma tutaj działko i on myśli, że wystrzela tych wszystkich tym działkiem. O, nareszcie się ruszył. Nie, to jest... To nie ma najmniejszego sensu. O, tam ktoś wylądował.
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
Co? No to trzeba mieć dopiero fuksa, już mi się prawie animacja załączyła. Oj, bardzo ciężki jest mecz, przyznaję, jeden z takich jakichś cięższych, które grałem, w sensie, no w kropce jestem, nie wiem zbytnio co tu robić, co tu, nie mogę nic zdziałać dla naszej drużyny.
Bravo utracony.
O, lecę teraz w samolocie na działku, tylko ten pilot mógłby trochę stabilniej lecieć, może by mi się udało jakiś wrogi samolot wypatrzyć, czy coś. Ale gdzieś tu widziałem taki czerwony, to chyba ten czerwony baron. Ale nie mam pojęcia, gdzie on jest teraz. No gdzie on jest? Ja nie wiem, co do nas dupi. On tu był? Ja pierdzielę, ja go nawet nie widziałem. No ale tu się spoglądam, tu. Rola tego typka, co siedzi na działku w tych samolotach jest taka trochę dziwna, bo ta kamera tak tam trzęsie, że to jest trudno cokolwiek dostrzec. No widzieliście, na przykład w ogóle nie widziałem tego samolotu, co leciał z tyłu. O, pięknie. To jest dopiero resp. No i co, ja mam tylko... O, już nawet konia nie mam, a chciałem na koniu się zrespić. O, tu... Nie, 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 to jest ciężki czołg, ja nie chcę tam, nie lubię tam na działku siedzieć. Ja pierdzielę, jak oni nas jadą. No i dupa.
Straciliśmy kontrolę nad sektorem.
No, przyznaję, to naprawdę jest jeden z cięższych meczów, jakie grałem. Nie mam pojęcia, co tu zrobić. Nie mogę się odnaleźć w żadnej roli. Nie mogę się odnaleźć jako medyk, bo gdzie nie pójdę podleczyć, już ginę od razu. Tak szturmują, że szok. W pojazdu... O, właśnie. A chciałem powiedzieć, że żadnego pojazdu nie mogę znaleźć. Ha! No to teraz się zabawimy. Nie wiem, wezmę ten lekki czołg, może coś ugram. O kurna, to nie ta wersja lekkiego czołgu. Bo są trzy wersje każdego czołgu chyba.
W pobliżu znajduje się zestaw przeciwpancerny.
Ta jest ta podstawowa, jest jeszcze taka inna wersja tego czołgu i jeszcze inna taka z haubicą. Tak jakby można to nazwać takim działkiem haubicznym czy coś. Nie wiem, czemu ja mam ustawioną tą pierwszą wersję. Wydawało mi się, że ostatnio grałem na tamtej drugiej. No to ja tą pierwszą wersją nie umiem grać, chyba nic nie ugram, ale no dobra, spróbujemy trochę tutaj może małe co nieco ugrać. O!
Ej, gdzie tam? Ja to bym tutaj się skitrał tym czołgiem i przeczekał.
Uwaga, żołnierz!
Ło, jak te pociski spadają. O, zaczyna się szturm. No, powiem wam tak, dobrze, że to nie był żołnierz wsparcia i że nie miał tego ładunku.
Nie spać, to szturmowiec!
Bo by była lipa. Ej, to wygląda jak dobra pozycja. Co? Jakim cudem ja go nie trafiłem? No, tym razem trafiłem, ale o. Coś tu do mnie szczela. Tylko nie wiem co i nie wiem skąd. Więc mądrym pomysłem chyba będzie tutaj przeczekać momencik i się naprawić. Ale kątem oka widzę w lewym górnym rogu jeszcze jeden czołg. No tutaj ktoś w środku jest, strzeliłem tam, ale nikogo nie zabiłem, nawet nie wiem czemu. Dobra, trochę się podleczyłem. Znaczy się naprawiłem. No co jest, żadnego nie trafiam. O, nareszcie. Kolejny, no. Moje niewychylanie się jak na razie dało rezultaty. Bardzo dobrze. Co? Patrzcie, jaki agent. O, proszę. Ja myślałem, że on będzie w tym okienku już taki pewniak ze mnie, a tu
Widzę wrogiego zwiadowcę.
niespodzianka. O, czołg, czołg, czołg. Aj, dostał.
Tam jest czołg wroga.
Uszkodziłem go, ale tutaj siedzi w budynku. Tak jest.
Zauważono zwiadowcę!
Kurna, przestrzeliłem. Dobra, spadam. Tam jest ciężki czołg, spadam, spadam.
Zwiadowca, widzicie go?
Dobra, ja na razie, słuchajcie, się kitram tutaj, bo tam był ten czołg, taki już trochę cięższy, który to mógłby mi niezłe obrażenia zadać.
Tracimy cel Bravo.
A ten tutaj myślał, że sobie przebiegnie, a tu nie, to nie ma tak łatwo. Dobra, jedziemy.
Straciliśmy cel Bravo.
Ej, zniszczyli ten czołg, patrzcie, pięknie.
Widzę czołgistę!
Pięknie, drużyna. To mi się podoba. O, coś tu strzela, coś strzela. Jestem na to wyczulony.
Straciliśmy cel Alfa.
No jak ja ich nie trafiłem?
Karabin maszynowy!
Straciliśmy kontrolę nad sektorem.
No to jest chyba żart.
Wycofać się do następnego sektora.
Co, znowu straciliśmy cele? Ja pierdzielę. No co poradzę, otoczyli mnie trochę, nawet w czołgu się nie czułem bezpiecznie. Dobra, teraz panowie. Co? Nie przejechałem ich? Ale mogę wciąż zrobić rzeźnię. No. Zginąłem, można powiedzieć, honorową śmiercią. Nie wiem, ile ich ubiłem, ale ze statystyk na minusie zrobiły się statystyki na plusie. Aż się zdziwiłem, no nieźle tym czołgiem ugrałem. Co prawda punktów nie obroniliśmy niestety. Może i trochę w tym moja wina, że się nie skupiłem na jednym punkcie, ale było dobrze.
Dotarł do ostatniego celu.
Trochę się odgryzłem nareszcie. Kurna, i dlatego ja nie lubię tych pistoletów półautomatycznych, tych karabinów półautomatycznych, bo ja nie mam cela, żeby ich używać. No czasami się zdarzy, że kogoś tam trafię, czasami nawet w heada, tak jak przed chwilą. O, no nie, no ty gdzie z działa piechoty do mnie strzelasz?
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
Nie wiem, może i obronimy te punkty, im mało zostało tych hapeków, ale co z tego, skoro mają jeszcze parę szturmów? Bo to tak działa. Niestety.
Cel Bravo utracony.
No pierdzielenie, jak uciekają od moich pocisków. O, jakiegoś Michała zabiłem. O, jakiegoś Humbla teraz.
O ty gnoju.
Zostało 50 atakujących.
O, w dupę, w dupę. Granat. Dymny, znaczy się gazowy. Prawie zginąłem przez niego. Uff, już myślałem, że znowu typek jakiś ze strzelbą i mnie ubije, bo te strzelby to są cholernie kłopotliwe. Dobra, ryzyk fizyk. Uuu, już widzę, że chyba źle zrobiłem. Ja myślałem, że tutaj jest zakręt i że droga tutaj kręci jakaś, a tu o, otwarty teren był. Tu był jeszcze mur. Kurde, moja nieznajomość mapy wychodzi. Nie no, bieda, bieda. Mecz przegrany, ale no cóż, no nie zawsze się wygrywa, wiadoma sprawa. Tylko szkoda, że tak trochę to prawie, że bez walki oddajemy, bo tak nieźle nas jadą właśnie.
Trzymaj, apteczka!
No i przegraliśmy tą rundę. Oj, coś się, że nie uda nam się pozostałych sektorów obronić. No ale to już raczej spróbuję poza odcinkiem, gdyż w tym gameplayu to już wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!
Początkowe ataki ofensywy Kaiserschlacht.